Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Księga Przygód. Więc tak, dzisiaj zobaczyliście już pewnie w tytule, zrobimy sobie taką małą przygodę. Pójdziemy sobie po kwarc. W zasadzie, po co w ogóle mi ten kwarc jest? Więc w 16 odcinku bodajże, w którym odnowiłem Księgę Przygód, zobaczyliście tą całą centrum netherowe, które niestety nie jest jeszcze skończone. A że no jakiś czas temu już to zacząłem, myślę, że pora wreszcie to skończyć. No i z tego powodu właśnie pójdziemy sobie po kwarc. Mam Silk Touch, wykopię sobie ten cały kwarc Silk Touchem, a potem bezpiecznie zaniosę go tutaj i wykopię sobie kilofem ze szczęściem. No więc tak, bierzemy się na tą przygodę. Zobaczymy przy okazji, jak to będzie Nether wyglądał na shaderach. Czy nie będzie przypadkiem za ciemno. I no, z sufitu tego nie widać, więc na pewno jakieś oświetlenie dodam później, chociaż nie mam nic takiego nie miałem nic takiego w planach. I tak, <laughs> Maciek jeszcze, możecie już go słyszeć w tle. Będziemy sobie to robić w rytmie Maćka. Ale nie bójcie się, cały odcinek nie będzie tylko wyłącznie o kopaniu kwarcu, bo chciałbym, jak mówiłem, chciałbym to wreszcie dokończyć, więc w tym odcinku skończymy to. Tak myślę. No więc ja sobie gdzieś wyjdę, gdzieś dalej na zewnątrz, poszukać kwarcu, zobaczymy się za chwilę. No więc Houston, mamy problem. <laughs> Coś się stało. Nie widzę nic. Mianowicie... O, jest skrzynia. <laughs> Słyszę gdzieś portal w oddali. Wiem, że jestem w tym centrum netherowym, tylko że teraz problem, bo nie wiem, co się dzieje. <laughs> Może shadery? A. <laughs> A, to mamy sprawcę problemu. Wróćmy. A, czyli po prostu shadery nie chcą się załadować jakimś cudem w Netherze. <laughs> Ale to było ciekawe, już się przestraszyłem, że będę musiał ładować backupa czy coś w tym stylu. No ale jednak nic się nie stało. Uff. <laughs> Mogę sobie teraz klepnąć. Myślę, że tyle kwarcu chyba wystarczy. Niestety, znaczy no, niestety. Skończyłem kopać z pewnego powodu, zaraz wam opowiem, bo to jest całkiem ciekawa historia. Ale teraz jedynie co trzeba zrobić, może już to wyłączę. Jedyne co trzeba zrobić, to po prostu no, znaczy pójść po kilof. Nie wiem czemu czasami mam 60 FPS-ów, czasami 30 równe. Nie wiem, od czego to zależy, ale dobra. Shadery już w sumie można włączyć. Zobaczymy, czy teraz będą działać, czy dalej będzie ciemne. Nie, dobra, działają. Świetnie. O to mi chodziło. Więc teraz potrzebuję kilofu na szczęście. On był tu, jest. Idealnie. I przejdźmy do tej opowieści. Więc skończyłem nagrywać, dlatego że przyszła mi wiadomość, że w paczkomacie jest moja dostawa. Tak jakby czego dostawa? Konsoli. Mianowicie, dokładniej Pegasusa. <laughs> Tak pomyślicie, co ty, Janak, robisz? Zamówiłem sobie Pegasusa. Niestety nie jest on oryginalny. Nazywa się Fun Station 3. Teraz możecie mnie wyśmiać, tak, ha, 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 ha. Ci, którzy się znają. No ale potrzebowałem jakiegoś zamiennika dla swojej starej konsoli, gdyż mam aktualnie teraz w domu mam dwa Pegasusy. Jeden mój własny i jeden ten Fun Station. Powiem wam, jak to się zaczęło. Więc to było tak. Leżę sobie na basenie. Popływałem tam sobie tam 3 godziny, coś tam dwie, nie wiem, nie patrzyłem zbytnio na zegarek. Potem poszedłem się opalać i tak sobie myślę, no bo tak jak to człowiek ma chyba, jak nic nie robi, to zwykle myśli. No i <laughs> ja tak właśnie zrobiłem. Myślałem, myślałem i myślałem.
I tak jakieś pół godziny później, kiedy już się spiekłem ze słońca, <laughs> to przypomniało mi się, że przecież ja u babci mam... Zostawiłem kiedyś starego Pegasusa. To już bardzo, bardzo dawno temu. Jeszcze przed przeprowadzką. Dobrze, że to zrobiłem, bo właśnie wtedy bym nie odzyskał już go. No i dobra, no to <laughs> wracam do domu. Pierwsze co, to dzwonię do babci. Babciu, babciu, będziesz w domu? <laughs> I ten, no i... No i co potem? No i po prostu pojechałem pół godziny później, już byłem u babci, przeszukałem tam pokój stary i znalazłem. Po prostu jak ujrzałem tą konsolę, mianowicie to też jest podróbka, ale no wcześniej kosztowała ona troszkę więcej. Jak zobaczyłem tą klawiaturę w szafce leżącą jeszcze ze wszystkimi akcesoriami, z pistoletem, nawet z myszką jeszcze miałem. Dalej tą myszkę mam teraz obok siebie. Chociaż ta myszka nie działała do końca tak, jak wyobrażacie, tak jakby sobie wyobrazić dzisiejszą myszkę. Zaraz wam powiem, jak to wygląda. No ale tak, ja sobie przygotuję, odpalę drugiego Minecrafta w tle i zobaczymy się za chwilę, bo muszę mieć projekt pokazany gdzieś, bo ja mam projekt całego tego centrum netherowego. Muszę na podstawie tego budować, więc widzimy się za chwilę. No dobra, mam to już mniej więcej gotowe. Znaczy gotowe. Mam przygotowane wszystko, żeby zacząć budować. I tak, na czym ja skończyłem tą opowieść? To było na tym, że poszedłem po tą klawiaturę. No to <laughs> znalazłem klawiaturę, inaczej zwanego Pegasusa, albo podróbka Pegasusa. Jednak i tak byłem z tego bardzo zadowolony. No i pozostał tylko jeden problem, który to w sumie było najważniejsze jak dla mnie, bo sama konsola to mnie w tym momencie najmniej interesowała, najbardziej mnie interesowały kartridże do niej. Jeśli nie wiecie, co to są... Jeśli nie wiecie, co to są kartridże, to to jest właśnie... Kurde, trzeba coś poradzić na te lagi. To jest taka dyskietka, coś w tym stylu. Kartka, nie, nie kartka, co ja gadam. Taka dyskietka właśnie, którą się wkłada do konsoli i wtedy wyświetla się po prostu nasza gra. Teraz myślę sobie, jak się robiło Chiseled Quartz. To było z półpłytek.
Płytki już tu w sumie mam. No więc no, auto sobie musi przejechać. Więc szukam sobie tych kartridży. Szukam, szukam, przeszukałem wszystkie szafki, jakie są. Mówię, nie no, straciłem je. Naprawdę, tam była moja ulubiona gra z dzieciństwa, która się nazywała... Może nie używajmy tego kilofa. Która się nazywała Darkwing Duck. Może zdjęcie wam teraz pokażę na ekranie samego kartridża, bo nie wiem, czy uda mi się znaleźć jakieś screeny dotyczące gry. No cóż, zobaczymy przy edycji. Więc szukam w całym tym pokoju. Już się prawie poddałem, już powiedziałem sobie, nie, nie ma ich. Niestety będę musiał kupić je wszystkie nowe. Albo po prostu sobie odpuszczę. I patrzę za telewizor, tam był takie wielkie pudełko z starymi garnkami i obok tego była reklamówka pełna tych kartridży. Ja takie, o, jest! <laughs> I ja normalnie <laughs> prawie się popłakałem na miejscu, jak to znalazłem. Po prostu pomyślałem sobie, całe dzieciństwo mi przeminęło przed oczami. Nie wiecie nawet, jakie to jest uczucie, tego się po prostu nie da opisać. Ale wow, po prostu nie no, to było coś niebywałego, jak wszystkie te gry znalazłem. <laughs> Przeczytałem sobie wszystkie tytuły, jakie tam były. Nie wiem, na przykład tutaj przed sobą mam jeden kartridż z tej gry. To jest po prostu... Nie ma jakiegoś specjalnego tytułu tutaj. To się nazywa Ferrari. I narysowane są na tym auta Ferrari. Jednak co ciekawe, to są kartridże z targu. Takiego, wiecie, pospolitego. Idziecie na targ, tam aż wali na kilometr chińszczyzną i kupujecie sobie kartridże. Można było też je wymieniać. Ja właśnie to przede wszystkim robiłem, gdyż no, nie było mnie zbytnio stać z mojego kieszonkowego na kupowanie nowych gier. No i nazbierała się z tego całkiem spora kolekcja, bo teraz mam 24, w sumie z tym, co dostałem z konsolą, zaraz też o tym powiem, to mam 25 kartridży. No i od razu pierwsze co, to zabrałem tą konsolę razem z grami do domu. Przeczyściłem wszystkie styki na kartridżach, przeczyściłem jeszcze same styki w konsoli. No niestety samym czyszczeniem konsoli się nie dało doprowadzić do stanu, w którym by można było na niej grać, więc nie zostało mi nic innego, jak po prostu zamówić nową <laughs> podróbkę. No i No i tak właśnie przyszła do mnie ta nowa paczka. Jednak niektóre gry się udało odpalić jeszcze na klawiaturze, ale to tylko w pierwszy dzień i trwało to ponad godzinę ruszanie kartridżem, aż w końcu zajarzy odpowiednio grafikę i dźwięk też będzie się wyświetlał. Problem był też z połączeniem, okazało się, że trzeba mieć jakąś przejściówkę euro na cincze. No i... Ale w końcu się udało. Zapomniałem tam jeszcze włożyć tego kwarcu. Dobra, to się naprawi później. Teraz co mi jeszcze zostało? Dokończyć to całkiem. Więc wiecie co, ja sobie dokończę jeszcze wszystkie te wejścia, tak jak są tutaj. I zobaczymy się za chwilę i dokończę opowieść. O cholera. <laughs> Właśnie się dowiedziałem, że... Że dokładnie pod moim tym, <laughs> pod moim centrum netherowym są trzy gasty. O cholera. Uj. Jeszcze jeden został. Dead. Okej. <laughs> Ale dokładnie pod moim centrum. Tam możecie zobaczyć gdzieniegdzie jest kobel. To jest właśnie moje centrum netherowe. Dokładnie tutaj <laughs> wszystkie te trzy gasty leżały. Nie mam miecza z looting. A szkoda, bo przydałoby się na tych tutaj. Ała. <laughs> Bolało. No gincie. Gincie, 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 gincie. Dobra, będzie troszkę więcej rzeczy do potków, ale zabrakło mi już kwarcu, no i niestety, ale muszę się jeszcze raz przejść, <laughs> więc dlatego zostałem zmuszony, żeby wyjść z mojego centrum i właśnie zobaczyć te trzy gasty. No dobra, teraz mam już na 100% wszystko gotowe. Mam już też potrzebne materiały, ale będzie to tylko stone brick i te schody. Więc mam tutaj otwarty projekt i dzięki temu jakoś łatwiej mi się będzie robić. Ale dobra, tak jak powiedziałem, teraz dokończę tą historię. Mianowicie, co jeszcze miałem dokończyć? Popatrzyłem sobie przed chwilą, jakie jeszcze mam kartridże, jakieś ciekawe tytuły. Co znalazłem, to... Nie, tutaj ma być kamień. Co znalazłem? To jedna z tych... To już mówiłem, że Darkwing Duck, moja ulubiona gra. Poza tym jeszcze Chip and Dale.
Druga część. Jeśli nie wiecie, co to jest Chip and Dale, bo może właśnie te, tak jakby, że tak powiem, młodsze pokolenie <laughs> nie wie. To są takie wiewiórki z Disneya, które się właśnie nazywały Chip i Dale. Jeden to był Chip, drugi Dale. Oni stworzyli taką jakby brygadę RR i tam było jeszcze dwie postacie bodajże, które nie pamiętam. Był jeden taki gruby szczur i jedna szczurzyca, której też imienia nie pamiętam, albo nazwy. Za to muszę was przeprosić. No i po prostu polega gra na tym, że chodzi się taką wiewiórką. Chwileczkę, muszę sobie to sprawdzić. Chodzi się takimi wiewiórkami, jeśli chodzi, można też grać na koopie właśnie, na dwóch graczy na jednym ekranie. Podnosi się tam takie małe skrzyneczki, się rzuca nimi w przeciwników. Na końcu każdej planszy, chyba każdej planszy są bossy. Całkiem niezła gra, właśnie jeszcze dzisiaj sobie zagrałem na tym moim nowym Fanstation. Powiem wam, że zabawa przednia, zwłaszcza na koopie. Tak i tak. No i to jest już w zasadzie gotowe. Nie, jeszcze tutaj. Dobra, co poza tym jeszcze? O Ferrari wam już mówiłem. To już mogę sobie skopać. Niech no sobie przypomnę, bo odłożyłem z powrotem to wszystko do tego. Wiem, że na pewno są jakieś Pokemony na tą grę, tylko że też nie wiem, chyba Silver, Gold, Platinum i jeszcze jakieś, ale też nie wiem, czy to jest oryginalne, czy po prostu jakieś fake widziałem, ale widziałem na Allegro, że ktoś miał takiego kartridża do sprzedania. Więc być może jednak to jest prawda. Cóż. Dobra, zróbmy sobie drugą część tego. To było tak, najpierw tu. Jakie jeszcze tam miałem kartridże, niech sobie przypomnę. Coś z Looney Tunes, czyli Królik Bugs i te inne. Dokładnie drugą i trzecią część, ale nie pamiętam, jak to się nazywa. Tiny Toons? Dokładnie? No nie wiem, przed chwilą to czytałem i już znowu zapomniałem. Chyba Tiny Toons to było. Nie dam głowy, ale chyba tak to się nazywało. Muszę sobie poprawić.
Co jeszcze tam ciekawego było? Flintstonowie, druga i trzecia część. Też nie wiem, czemu pierwszej nie mam. Dziwne. Jakieś tam Bubble Island. Też jeszcze nie sprawdzałem tej gry. Pamiętam z obrazków tą grę, tylko że jakoś nie kojarzę, co dokładnie się tam robiło. Ale pewnie jak sama nazwa wskazuje, coś z bąbelkami. Na okładce kartridża jest taki potworek narysowany. Jakie jeszcze gry? No było tam na pewno parę takich 9 milionów 900 tysięcy 9 milionów 999 tysięcy 999 gier w jednym. To tak naprawdę jest 7 gier powtarzających się kilka razy. A po co to jest zrobione? Po to, żeby właśnie nabić takiego klienta, który idzie sobie na targ i myśli, że kupuje miliard gier w jednym. To tak naprawdę jest kopia kilku gier, czyli jest tam powiedzmy 7 takich gier napisanych, znaczy wgranych na tego kartridża i kiedy sobie go odpalicie, to tam jest potem są tylko modyfikacje ewentualnie do gier, które już tam istnieją, czyli na przykład do Mario widziałem modyfikację, która się nazywała Moon Mario, chyba tak? Znaczy normalnie ona się nazywa Mario, tylko ma dopisane jakieś tam cyferki. Polega na przykład na tym, że się skacze bardzo wysoko, tak jak na Księżycu, bo Moon to po angielsku jest księżyc. Nie wiem, jak zrobić tą sekcję, zaraz zobaczymy, czy mam tutaj zaprojektowane. Mam. O proszę. <laughs> Jestem zaskakujący. Zaskakująco przewidujący. Przewidujący, tak. Chyba tak to się mówi. Dobra, ustawię sobie kamerę. Nie do końca tak. I teraz jak to ma lecieć? Nie do końca wiem. <laughs> Dobra, więc to tak. Nie. Źle już zrobiłem. Kurde, jak to zrobić? Zaraz sobie zobaczę. Jeszcze raz. Nad tymi półpłytkami jedną kratkę muszę sobie postawić w ten sposób. Dobra, wracając jeszcze do tego tematu. Jakie tam jeszcze były kartridże?
Sobie coś przypomniał. Startowy cartridge jeszcze był, co ciekawe, z tego mojego pierwszego Pegasusa. To było coś tam o uczeniu się liter i cyfr. Tak, tylko że no <laughs> niestety było po angielsku, więc zbytnio niewiele się z tego mogłem nauczyć. Cóż poradzić. Coś mi tu nie pasuje. Wiecie co? Ja sobie zobaczę co i wrócę za chwilę. Dobra, już chyba wiem co i niestety przez to będę musiał improwizować. <laughs> Bo zrobiłem to troszkę źle. Niestety dalej się nie wiedziałem co dokładnie, ale coś jest źle i po prostu no. I po prostu no nie wyszło. <laughs> Będzie mała zmiana planów. Cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak. Będę musiał pójść po kwarc na dół. Które tu są schody? Tu są schody, tak? No niestety sobie zamurowałem. Więc wracając jeszcze do tej historii. Powiedziałem wam już mniej więcej, jakie mam tą kartridża. Co jeszcze ciekawego, to... Nie, może dalsza część historii po prostu. No niestety ten mój Pegasus nie działa dokładnie tak jak trzeba, bo cały czas są bugi graficzne. Już po drugim czy trzecim dniu właśnie próbowaniu załączyć na nim tego mojego ulubionego Darkwing Ducka, co się niestety nie udało. Zepsułem <laughs> chyba jeszcze bardziej tą konsolę, bo już każda gra, nieważne jaką włożę, ma błędy graficzne. No to odpuściłem sobie, zamówiłem już kolejną podróbkę. No i tak właśnie dzisiaj przyszedł SMS mówiący: twoja paczka czeka już w paczkomacie. No to lecę, lecę. Akurat wtedy nagrywałem ten odcinek, jak mogliście zauważyć wcześniej. No i sprawdziłem sobie, wszystkie kartridże już działają. Nie wiem, czego ja tu szukam. Aha, kwarcu. <laughs> Kartridże wszystkie działają, mogę sobie wreszcie pograć w moje stare gry.
Przy okazji też, już przy tym mówiąc, nie wiem, co to w sumie ma wspólnego jedno z drugim, ale już niedługo myślę, że Dark do mnie przyjedzie tak na 2 dni. Się spotkamy, ale nawet nie proście nas o vloga, bo ja się na to nie zgodzę. <laughs> Więc no, ale tylko tak chciałem powiedzieć, że po prostu Dark przyjeżdża. Myślę, że jak będzie chciał, to też sobie zagramy na tym Pegasusie. Na razie nie mam zbytnio z kim sobie pograć i może Dark mnie wesprze <laughs> jako DJ Team. Okej, więc myślę, że ja sobie dokończę według tego wzoru cały ten sufit w tym centrum. No i zobaczymy się znowu za chwilę. I nareszcie mogę sobie popatrzeć na skończony sufit w centrum netherowym. Niestety tam jeszcze ten kwadracik to został netherrack. Brakło mi kwarcu akurat <laughs> właśnie na ten kwadrat. To, co zostało, to jest cały mój kwarc, jaki mi został w ogóle. <laughs> Akurat mi brakło na to, ale udało się. No, nareszcie jest skończone, nareszcie mogę tutaj z pełną dumą przechodzić. Tam to zrobię kiedy indziej. Jedyne, co zostało w całym tym centrum netherowym, to porobić oczywiście tunele. I z tym myślę, że będzie najwięcej roboty. Tunele mam już też zaprojektowane. Nie mam tylko w sumie zaprojektowanych zakrętów, ale to najmniejszy problem. Ale <laughs> zaprojektowałem je w taki sposób, że one są całe zrobione z kamienia. Czyli będzie trzeba po pierwsze wykopać kamień, po drugie przetopić go, po trzecie będzie to mieszanka kobla, stone'a i schodów i półpłytek, i tych półpłytek, i kamiennych półpłytek, i koblowych półpłytek. No coś powiedzmy, że tak jak ta ściana tutaj, mniej więcej podobnie będzie wyglądał tunel. I robiąc tak wielkie tunele, no <laughs> nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, więc albo przeprojektuję jakoś te tunele, żeby było łatwiejsze do zrobienia, albo po prostu będę się musiał troszkę napracować. <laughs> No ale tak, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie owego. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.